Bardziej do prawej, czekaj, czekaj, czekaj.
Głębiej, głębiej ją.
Kurwa. <laughs> On ma też jedną biegłość, debil.
Dawaj ją w prawo, w prawo odbijaj.
Dobra. Jest. Teraz niech się przodem do mnie ustawi. Jest, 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 jest!
<laughs> Dawaj, dawaj.
To już tyle, to już tyle.
Dawaj, szmat.
Już nie ucieknie.
<laughs> A ty trzeba topić.
On już się topi, on już się topi. To już jest kaput, to już jest koniec gry. Czekaj, bo ja się topię. Ty czekaj, czekaj, czekaj. Ona się utopi, a ja ten.
Ale ona się pierwsza utopi, nie?
Ja już się cofam, dobra.
<laughs>
Ja też się kurwa utopię. <laughs> Utopię się. <laughs> Jaki cyrk, to jest dobre.
Patrz, TVP się topi.
To jest <laughs> Nie się topi.
Patrz, patrz, patrz. Patrz.
Czemu on się kurwa topi? Co? On się poddał. Ty gość się poddał.
To ja też się topię.
No i kurwa utop się i ty. A. Mogłeś go, jakbyś go dotknął, to by był niebieski.
Patrz, patrz, pół HP stracili przeciwnicy.
Kurwa. Chłopie, 20 tysięcy do zera będzie zaraz. Pięknie. Czterech.